Borys, gratuluję wygranej. Powiedz po tej długiej przerwie, jak czułeś się energetycznie, czy rzeczywiście nosiło cię tak wewnętrznie, jak mówiłeś?
W sumie to ty możesz stwierdzić, ja nie widziałem walki. To jak, nosiło czy nie?
Większość z tego, co widziałem, to raczej tak.
No to elegancko, czyli nie było rdzy. <laughs> Także odpowiedź już masz. Także było dobrze.
A czułeś jakieś, nie wiem, powiedzmy, że wyglądało to dosyć mocno jednostronnie całkiem z twojej strony, czy rzeczywiście czułeś taki, czy sprawił tobie rywal jakieś problemy?
Sprawił mi takie problemy, że nie mogłem skończyć walki przed czasem. To były te problemy, aczkolwiek no zawsze nastawiam się na 4 rundy tak naprawdę, bo taka jest możliwość. Jeżeli się skończy wcześniej, to się skończy wcześniej i cieszę się tym bardzo, jeżeli nie, to nie, to się akurat nie udało. Jeśli chodzi o to, czy sprawił mi problemy, to nie. Tak jak mówię, w Ankosie mamy kickbokserów na poziomie światowym, mamy tak samo zapaśników i parterowców również na poziomie światowym, także jest naprawdę duża mieszanka. Także nawet znajdując się z nim w parterze, a wiecie, z kim trenuję w Ankosie, dobrze o tym wiecie, to nie poczułem jakiejś tam presji czy czegokolwiek, nie poczułem żadnego zagrożenia.
Na chwilę tylko zejdę z tematu Karola Bedorfa, walka, nie wiem, czy oglądałeś, czy miałeś okazję.
No niestety nie miałem okazji, dochodziły do mnie tylko słuchy, bo tylko znalazłem się w szatni i już musiałem zacząć tam udzielać jakichś wywiadów, coś. No niestety słyszałem, że się nie powiodło. Wywiady!
Jak to jest, Borys, przegadać Mateusza Borka, bo chyba tobie pierwszemu się udało.
Pytania! Jak to jest? To jest to dosyć proste, tylko wystarczy troszeczkę odwagi. <laughs> Trzeba było wyciągnąć ten mikrofon z ręki i coś tam zacząć beblać. Ja coś tam beblałem i coś tam wyszło. Słyszałem, z tego co słyszałem.
Rozumiem, że w następnej kampanii banku BZWBK jesteś na plakacie.
No oczywiście, że tak. W końcu trzeba zacząć zarabiać miliony, trzeba zacząć mieć dobre pieniążki i właśnie myślę, że BZWBK może być jak najbardziej pomocne <laughs> w dążeniu do tego celu. Kolejne pytanie.
Jakie plany na urlop teraz, Borys?
Lecę do Tajlandii najprawdopodobniej. Biorę moją kobietę, zaczynamy od Bangkoku, bierzemy plecaki na plecy, bo gdzie indziej. <laughs> Bez jakichś wielkich toreb. Zaczniemy od Bangkoku, tam spędzimy 2-3 dni i dalej gdzie nas nogi poniosą. A gdzie nas poniosą? Możecie patrzeć na moim kanale na YouTubie. <laughs> Ponieważ tam będę prowadził blog, cały czas, cały rok tylko trenowałem, więc skupiałem się tylko na treningach i dzieliłem się z tym, jak trenuję, a teraz ruszę w podróż i będzie to podróżniczo w MMA-owy portal.
Ale zobaczysz tam...
<laughs> Kanał, sorry, telewizja.
Czyli rękawice jadą z tobą do Tajlandii.
Rękawice może nie, ale tarcze chyba chcę wziąć, bo jak nie wiem, czy widzieliście tarcze interaktywne z Borysem Mańkowskim. <laughs> Na razie poszła runda pierwsza, a planuję zrobić parę kolejnych rund, a w tle, żeby znajdował się jakiś fajny widoczek, ponieważ jak wiemy, jest grudzień, czyli jest zima, jest ciemno, jest szaro, Polakom brakuje słońca, to chociaż ja sobie stanę z tymi tarczami, będę mówił prawy, lewy, prawy, cokolwiek, ale w tle będą palmy, będą małpy, będzie wodospad, będzie się to fajnie oglądało.
A jakim widoczkiem dla ciebie była walka Pudzianowskiego z Popkiem? Możesz to jakoś skomentować?
Nie mogę tego skomentować, gdyż tej walki nie widziałem. Tak jak powiedziałem, od razu po walce dopadły mnie mikrofony i nie mogłem się od nich oderwać.
Ale spodziewaliśmy się takiego wyniku, nie?
Tak, no nie oszukujmy się. Tutaj nie patrząc nawet kogo bardziej lubię, kogo nie lubię. Mariusz Pudzianowski jakby nie było, już dosyć długo trenuje ten sport. Już nie mówiąc o tym, że generalnie jest sportowcem już bardzo długie, długie lata i z tego co wiem bardzo ciężko trenuje, także no, spodziewał się chyba każdy.
Mamy nowego mistrza KSW w wadze piórkowej. Patrząc po jego występie i ogólnie po tym, co mówił też po walce, no to tutaj będzie chyba jakaś rywalizacja o ten medialny numer jeden między tobą a nim.
Kurde, sorry, rozproszył mnie telefon jeszcze raz.
Mówię, że Marcin Wrzosek nowym mistrzem kategorii piórkowej i po walce też udzielił takiego bardzo fajnego wywiadu i tutaj będzie rywalizacja między tobą a nim o ten medialny numer jeden KSW.
No. Aha. Nie ma problemu, nie ma problemu. Marcin w porządku gościu, także niech robi, zresztą każdy niech robi to, co może, żeby gdzieś tam się rozpromować, żeby coś tam pogadać, żeby było po prostu ciekawe, żeby coś tam się działo i żeby ludzie nie myśleli, że w MMA są same półgłówki, które nie potrafią nawet odezwać się słowem. Także jeżeli im więcej takich zawodników, którzy będą po prostu gadać jak Katarynka, tym lepiej.
Panie Borysie, kiedy powrót do oktagonu i ma pan jakieś nazwisko?
Jak mogę mieć? Dopiero skończyłem jedną walkę, ale nie wiem, kiedy powrót. Jak na razie się w sumie dobrze czuję, myślę, że wakacje będą trwały do końca grudnia. No to tak naprawdę po 3 miesiącach już mógłbym startować.
Z Wegetą myślisz?
Vegeta nie ma szans. <laughs> Pytanie.
Włodarze, czyli szefowie KSW nazwali twoją walkę epicką. Jak to skomentujesz?
Powiedz, że tak jak każdą.
Przesada. Myślę, że <laughs> no każda walka, znaczy prawie każda walka jest w miarę fajna. Nie wiem, czy to ona była epicka. Według mnie wcale nie była epicka, jeszcze jej nie widziałem, ale cieszy mnie to, że oni tak ją spostrzegają. Przepraszam za ten telefon, ale ciągle coś dzwoni, to wyrzucę go na razie gdzieś tutaj, żeby nie było go słychać.
Że ja odbiorę, daj, że
<laughs> O, właśnie.
Muzyka w tle.
Epicka.
Kolejne pytanie.
A może powie pan...
A to tak na uspokojenie masz taką muzykę w telefonie? Nerwowym.
Jestem spokojny gościu, bo tak jak powiedziałem właśnie, przy okazji chciałem przeprosić was wszystkich, chciałem przeprosić wszystkich ludzi, którzy mnie spotykają w dniu walki. Jest to jeden, jedyny dzień w roku tak naprawdę, czyli dzień walki, kiedy jestem niemiły dla ludzi. Znaczy nie, że niemiły, po prostu ich nie postrzegam. Chcę się skupić tylko na sobie, jestem lekkim egoistą, ponieważ wynika to z tej racji, że nie chcę słuchać o wszystkich różnych innych pierdołach, tylko chcę się skupić tylko na sobie, wizualizuję sobie walkę, także jestem skupiony tylko na tym, ale pozostałe dni w roku Jestem w porządku.
Ostatnio rozmawialiśmy, masz nowego sponsora Studio Tatuażu, mówiłeś o nowych dziarkach, masz już jakieś projekty, jak to będzie wyglądać?
Pozdrawiam Sky Tattoo. Ciężko ich nazwać moim sponsorem, bardziej koledzy w sumie. Więc tak, najpierw odnowimy mój tatuaż, znaczy odnowimy, dokończymy w ogóle tatuaż Son Goku. Jak większość ludzi wie, mam go na lewym ramieniu. Musimy tam dokończyć, musimy dodać jedną gwiazdę, ponieważ każda gwiazda to wygrana walka. Także muszę skończyć go, dodatkowo go jeszcze odnowić, a pomysłów jest naprawdę dużo. Zawsze nie mogłem go skończyć, dlatego że miałem problem z terminami. Cały czas trenuję, więc nie mam czasu zrobić, nie mam czasu po prostu wykonać takiego tatuażu i zawsze po walce od razu chciałem się umówić na sesję, od razu ją zrobić. Teraz się właśnie mi udało, ponieważ chylą głowę po prostu jakby w moim kierunku i mam taką możliwość. Czyli po walce jadę, zgłaszam się od razu i wtorek, środa lecę na krzesło. Plany są szerokie, także może tam trochę się zmienić. <laughs>
Różal coś podpowiadał w aspekcie nowych projektów?
Nie no, Różala w tym akurat aspekcie nie chcę słuchać, to jest bardzo mój dobry kolega, bardzo go lubię, szanuję, jest naprawdę w porządku. Dzisiaj rano też podszedł jako jeden z niewielu, powiedział mi po prostu parę prostych słów, którymi zmotywował mnie bardzo mocno od samego rana, ale w kwestii tatuażu nie chcę go słuchać. <laughs> Dzięki Różal, ale postoję <laughs> i powymyślam sam.
Okej, dzięki za wywiad.
Tylko ty dziękujesz, a ktoś może jakieś pytanie, dlaczego kończysz te wywiady? Jest tak bezczelny, patrzę, co to jest MI, MMA, no jest bezczelny do granic możliwości.
Jak zawsze, no.
Jest totalnie bezczelny. Tutaj może ktoś jeszcze chce zadać jakieś pytania, ale ty sobie kończysz ten wywiad, no jak to jest możliwe?
Może powie pan kilka słów o swoim rywalu, czy spodziewał się pan takiej walki i jego postawy, czy czymś pana zaskoczył?
Było już to pytanie, nie zaskoczył niczym, i spodziewałem się. Tak jak powiedziałem, cały dzień sobie wizualizuję taką walkę, cały przebieg, cały dzień wyobrażałem sobie, jak po prostu go biję, udało się to zrobić.
Miała to być rekordowa gala pod względem pay-per-view i innych aspektów. Odczuwałeś to jakoś przed galą?
Nie, nie skupiam się na tym w ogóle. Nie myślę o tym w ogóle, totalnie, totalnie nie. Próbuję tylko po prostu wypromować galę tak jak mogę. Próbuję po prostu im pomóc, a w dniu walki totalnie o tym w ogóle nie myślę. Wyłączam od rana, tak naprawdę w piątek wieczorem mam już wyłączony telefon, nie odbieram żadnych SMS-ów, czegokolwiek, nie ma mnie, skupiam się tylko na walce i nie myślę o niczym innym. Nawet wychodząc do walki tak naprawdę nie widzę całej otoczki, nie widzę ludzi, nie widzę nikogo. Też nie przybijam tych piątek, ponieważ ja patrzę tylko na przeciwnika i skupiam się tylko na nim.
Zdaje się, kiedyś mówiłeś o zejściu do kategorii lekkiej. Myślisz o tym jeszcze, czy już porzuciłeś to?
Znaczy nie myślę o tym, ponieważ jak na 7-7 tak naprawdę przegrałem tylko jedną walkę, gdzie skręciłem nogę za slamem.
Ostatnie dwa pytania.
Później sobie Wiadomo, odbiłem to, czyli generalnie to była jedna jedyna walka, 70 mi nie szło. Już nie mówiąc o tym, że odpuszczając jedzenie, odpuszczamy coś, co jest najpiękniejszą rzeczą w naszym życiu, <laughs> także generalnie mam fajnych sponsorów, mam Grand Royal Hotel, który mi zapewnia pyszny, pyszny obiadek, na który zapraszam. No i nie mówiąc o Body Chefie, który codziennie dostarcza mi posiłki i jak mogę sobie ich odpuścić?
Jak żyć bez domowych frytek?
Domowe frytki akurat raz w tygodniu właśnie tam w Royalu, ale fakt jest taki, no są pyszności różne.
Dobra, dobra.
To jest raz, a dwa, nawet raz pół roku próbowałem utrzymać taką pewną dietę z pewnymi ludźmi, próbowałem zobaczyć, jak mój organizm się zachowa, no i nie da rady. Do 7 dych zrobić to tak, żeby było zdrowo, nie można. Wujek nam tnie wywiady, więc chyba musimy skończyć, ponieważ musimy go słuchać. Także tak, powiedziałeś, teraz to ja zakończę. Dziękuję bardzo, dziękuję wam wszystkim, dziękuję wszystkim moim fanom i do zobaczenia, mam nadzieję, już niebawem na moim kanale, na moim Facebooku, na moim Instagramie, a w Oktagonie do zobaczenia też mam nadzieję niebawem. See you later.